Pamiętam, proszę Państwa, kiedy głosowałem za reformą Balcerowicza i myśmy mieli wewnętrzne takie poufne spotkanie tej grupy posłów i, i, i Balcerowicz, to było, to było na początku lat dziewięćdziesiątych i Balcerowicz nam powiedział, słuchajcie, no jest taka sprawa, tego oczywiście nie można głośno powiedzieć, my ten program, który ja przedstawiam, bardzo proszę o poparcie, ale ja nie mam dobrych wiadomości. Unię Europejską najwcześniej, mówi, czy, czy Zachód, wtedy się nie mówiło, Zachód dogonimy najwcześniej za dwadzieścia lat. To jest jedno pokolenie. No, mówi, jeżeli to powiecie głośno, no to, no to po prostu zapłacicie cenę polityczną za to. Nie wiem, czy to się wydostało na zewnątrz, czy nie. Pamiętam, głosowałem za tym planem, jestem bardzo z tego dumny, szczęśliwy. Kto jest z reform polskich niezadowolony, to niech sobie pojedzie na Ukrainę czy Białoruś i zobaczy, jak wyglądają państwa, gospodarki, społeczeństwa, które nie przyjęły tego typu reform. Ale minęło dwadzieścia lat i my, i to był ogromny optymizm, to była po prostu przesada. Nawet on się bał nam powiedzieć tego, że to po prostu jest niemożliwe. Ja mówię o tym dlatego, że my się zderzamy z pewną falą oczekiwań czy żądań, które są nierealne. One są nierealne.